Dymy wysokie sztandary, deszczu srebrna gałąź kwitnie powoli, krople coraz to bardziej jak łzy. Ona smukleje u grobów, deszczem owija ciało i nie wie, czy żyje jeszcze, czy już odchodzi. Dym
Duszny na pół z kwiatami, a kwiaty rude jak liście, wybucha płomień, pochłania smutek jakże ogromny. Jak ciężkie statki na dno spływają ciała i domy, puste domy bez ludzi, a ludzie mieszkają w ziemi, świat przenoszą głęboko. Zdaje się, żyją tam matki jak grona ciężarne i dzieci, które za niemi, zduszone zeszły w ziemię, bo ziemia tu jeszcze żywa, dzwoni blaszkami liści, kwiatami gam. A żywi snują się nisko, groby płomyki niżej, razem jak zioła jesienne. Ostatni, już ostatni, nie wiedzą, czy glina tak miękka, że stopy pochłania, gdy liże, czy taka przestrzeń już gęsta, że wchodzą powoli w śmierć po szarych schodach powietrza. O co uderza pierś, kiedy w szumieniu cmentarza spotyka łodyg ruch. Umarli to są, czy oni tak przemieniają się w puch? A ona coraz to niżej, to z dymem pełza stopiona. Ogromne płachty powietrza lepkie na postać się kładą, to w nich się żywi odcisną, to jak pod maską bladą ruszy się kształt niewidzialny, jak twarz bolesna drgnie, oto już widzi, jak smugi wody cienkie wiją się z ziemi powoli. Ona gałęzią stóp ledwo ziemię utrzyma, jak gwiazdę błękitną rękę wyciąga ku nim, a oni jak ciężkie kłęby snu sączą się, łączą i wznoszą pod szary deszczu dach. I słyszy śpiew podobny twarzom widzianym w snach, głęboki jak ziemia, daleki, drżący jak trwogi nić, długa i srebrna, to znowu płaski jak wodny liść. Duchy ziemi. Olch szerokich kaptury się chwieją, nitka wody drąży jak kornik warstwy czasu, podobne nadziejom, odwalonym bryłom historii. Grudnie czarne jak grudy i rude, jesienie rozdęte jak żagiel. Tu odmierzaj powoli świdrem łeza, tu uderz, znajdziesz serca jak strzechy nagie. Więcej tutaj miłości się starło, niż udźwignie koleb ziemskich dźwigar. Miłość taka, co jak orkan za gardło, od niej krew jak ptak śmigła zastyga. Stygnął śpiew w dłoniach, z trzepotem skrzydłem pluskał w palców jej siatkę wiotką, w bolesny niebieski dotyk. Szmer szary opad z dymów ciągnących wolno, aż ustał w dłoniach ojcowski mundur, jak ciężki pluszowy motyl. Ojcze, szeptała, ile lat, ile oczu potrzeba, żeby ten obraz twój zwolna, jak cień biegnący w tyle, tak odbudować po kropli, jak dzień jeden teraz go wznosi. Chór ojców.
Nasze ciała wieczne są, rdza przeżera stary mundur, ale synom, wnukom z rąk jeden kwiat wyrośnie buntu, wielkie Kraje są jak dzbany, w których kipi miodu bulgot, ale naszych wnuków rany nie nasycą ziemi ulgą.
Chmur gejzery dzielą się na wstęgi, nitka wody drąży warstwy grube. Zasadziliśmy młodziutkie dęby, aby synom wyrosły na macugę. Ciemne wieki huczą jak głosy, które w żarnach rzeki trud obraca z nami pod fundament. Po to było ryć ziemię, aby wnukom z niej dobyć dynamit. Oto niebiosa wysoko, daleko do nich, ziemia ciężka za nisko już jak ołów. Ciężkie pręty zgrzybiałej broni zamykają dróg naszych koło. I szli już jak szare mary miast, które nagle ożywi jedno wspomnienie bolesne, czy jeden dziewczęcy uśmiech. Przez dłonie jej wyciągnięte płynęła mgła, wołała ojcze, rzucała rękami jak dziecko w snach, co wierzę, nie ma powrotu i długo marzy, nim uśnie. Płakała cicho, tyle skruszyło się lat, tyle oczu roztarły ogromnych armat koła. Cisza była za nimi, dym się zawinął jak bat. Odeszli, milczenie deszcz pruszył, nikt za nimi nie wołał.
A oto nowe gałęzie, mroczny puch kwitną powoli, rosną splecione z deszczem w konar. Ciemność dłonie jej drżą, powolny mogił ruch, głosy dalekie żywych czy zmarłych.